W poprzednim odcinku.
Korwa, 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 zapierdolę, spierdalam, wypierdalaj, napierdolić, dojebali, noż korwa pierdolę, zajebali korwa. Hej, fajna miejscowka, naprawdę się postarali. No nareszcie się obudziłeś, ile można być nieprzytomnym? Czekamy już ponad 3 miesiące, mieliśmy zacząć inwazję cyberrobali 2 miesiące temu. Co to za radość z zabijania nieprzyjaciela, gdy ten nie krzyczy z bólu pożerany żywcem. Niestety nasz potwór nie doczekał się swojego jedzenia i zdechł. Więc wygląda na to, że będziesz żył. A, i jeszcze przyniosłem ci grochowkę, abyś nie padł z głodu. Korwa, ale jestem głodny, może dałbyś mi trochę tej przepysznej grochowki? A proszę bardzo, masz może przy sobie otwieracz do konserw? Oczywiście, zabrałem na potrzeby filmu. Mam nadzieję, że nie zawiera glutenu, inaczej będę miał dosłownie przesrane. Szef jedynie powiedział, że mam ci przekazać, że przynoszę ci grochowkę tylko dla ciebie. No kto by się spodziewał, wybuchowa grochowka. Halo, pok pok, jest to kto? Was zapiął yo madafaka yo bombklat my bro. Ło, Abdullah, co ty tutaj robisz? To dlatego, ponieważ rzuciła mnie moja żona numer 6. I wtedy zacząłem pić, żeby o tym wszystkim natychmiast zapomnieć. Po wszystkim zapominasz, ile wypiłeś, więc pijesz jeszcze więcej, aby sobie przypomnieć. Wtedy umierasz, umierasz, aby narodzić się ponownie jako nowy człowiek. A mówiąc to, mam na myśli zgon, po którym budzisz się z kacem w innym miejscu, a nawet czasie. I tak oto się tutaj znalazłem. Rzucam picie alkoholu, a oto moje nowe hobby, przywitaj marihuanem. Chcesz spróbować? Tylko po odpaleniu od razu łap do płoc, zanim cała esencja spierdoli. Nie dzięki. Aha, rozumiem, wolisz dopierdalacze, tak się składa, że mam to trochę. Spokojnie, na opakowaniu pisze, że to produkt kolekcjonerski. Nie dość, że chciano mnie zabić, gdy byłem przetrzymywany w lochach, to jeszcze ty byłeś w lochach, ale czad, mi już odpuścili, ponieważ jestem uchodźcą i w dodatku dali mi 1000 zł, żebym mógł się opierdalać cały dzień. Mogę cię jeszcze o coś zapytać? Spokojnie, wal śmiało. Czy w przemyśle używa się jeszcze plastiko? Tego nie wiem, ale cieszy mnie, że dbasz o środowisko. Nie, po prostu w plastikowych butelkach sprzedawali mojego ulubionego jabola. Muszę koniecznie wrócić do przeszłości, jestem zbyt przystojny, by umierać. Też mi tak rodzice mówili, zanim zginęli w katastrofie lotniczej. Przykro mi. Spoko, gdybyś tylko widział, jak te dwa wieżowce runęły.
Zaraz coś wymyślę. O nie, nie będę już więcej pił. Wąchnij sobie chociaż kapsel. To tylko dla relaksu, będzie fajnie. Podczas kręcenia teledysku o alkoholu też mnie zapewniali, że będzie fajnie.
Let's get drunk and party and do it all night. We getting fucked up, baby. That's alright.
Pod koniec już mi odbiło. Abdol, Abdol, wąchaj, kor, wa, mać. Mniam, mniam, łagodny owocowy smak pieści moje podniebienie, ale pycha. Spokojnie, małymi kroczkami, teraz weź jeden łyczek. Szybki jest. Niestety nadal tkwimy w przyszłości. Spójrz tylko, gdzie jesteśmy, to mój stary dom, straszny tutaj bordel. A co, twoja stara wpadła w odwiedziny? Wiesz, jak tak na ciebie patrzę, przypomina mi się piosenka Czesława Niemena, dziwny jest ten świat. Lepiej uważaj na słowa, bo przeprowadzę ci legalnie przymusową eutanazję. Wiesz co, znam pewną tajną organizację, której reklamę wczoraj widziałem w TV. Szukają ochotników do armii, która przeciwstawi się złym naukowcom oraz ich armii cyberrobali. Możemy się zapisać, innej opcji nie widzę.